Cześć wszystkim, tu Listopad czterdzieści jeden, a to kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa z serii Haut Beyleron. Dzisiaj nastał ten czas, czas sprzedaży Deutz-Fahra Toplinera razem z wózkiem oraz headerem. I powiem wam tak, jeśli mam ocenić ten kombajn, to według mnie to jest kombajn idealny na początek, ale już po pewnym czasie on nie tyle, że zaczyna się nudzić już, nie jest aż taki fajny, jak już, no później, po pewnym czasie staje się nudny. No, ale trzeba go w końcu sprzedać. Jest wart trzydzieści dziewięć tysięcy, to od razu sprzedajemy razem z przyczepą i headerem. No i mamy prawie trzysta tysięcy. Oczywiście nie będzie stać mnie na kupno kombajnu marki New Holland, bo takie akurat wybrałem, oraz przystawki do kukurydzy. Gdzie on jest? Tu jest. Hmm. Nie, ja chcę ustawić. Z przodu i z tyłu. No bo czemu nie? I kupimy taki. Dopłacamy za koła trochę, no ale cóż. I teraz mnie nie stać yy, na przystawkę, więc wezmę ma małą pożyczkę. Już dawno miałem pożyczkę, tak szczerze. Yy, pożyczę. Dobrze, mniej więcej starczy. I kupuję przystawkę. Będę do tej przystawki prawdopodobnie też kupować i wózek, ale że nagrywam to drugi raz, no i prawie dziesięć minut odcinka zmarnowałem na samo podczepianie do wózka, więc no. Posłuchajmy jak pali, no bo na odcinku tego nie było słychać, ja już tak szczerze to słyszałem, kiedy się nie udało mi nagrać, więc dobra, odpalam. Pięknie odpali. Trochę tam jakby, jak wciskam od razu y, zapłon, to słychać tak od razu tam szum. Y, Według mnie nie powinno tego szumu być od razu takiego. Szum i on odpala. Według mnie nie powinno czegoś takiego być. No ale co ja na to poradzę, nie? Mi się na kierownicy nagrywam. No bo... Ach, przysiadłem. No przecież ja nie będę niczego stawiać myszką, ani nic takiego, więc no. Według mnie, według mnie to odcinek spoko wyjdzie. <clears throat> No. Jeśli chodzi o ten kombajn, to była bardzo całkiem ciekawa historia, ponieważ dzisiaj, kiedy to nagrywam, e, należy do jednego z serwerów takiego ogólnie farmingowego, polskiego, nie? No i, i tak piszę, nie?
No cześć, siema w ogóle, nie? Co radzicie kupić? New Hollanda, właśnie tym, tego, którym teraz jadę aktualnie, czy no, no to czy nie? Nie tak było. Że tam no po prostu tam na różne tematy rozmawialiśmy, nie? I ja w pewnym momencie napisałem, no a ja dzisiaj to ja będę kupować New Hollanda, kombajn, nie? No i wszystko spoko, nie? A wcześniej tam coś była jakaś rozmowa, dokładnie nie wiem, bo nie brałem udziału. No i że ktoś powiedział, że po prostu mu się ten kombajn nie podoba, nie? No i napisał gościu, że się kombajn nie podoba jakiś, że tam, że ta, ktoś napisał, że tamtemu gościowi się ten kombajn nie podoba, nie? Dokładnie to nie wiem czemu, nie, bym musiał zobaczyć, tam wrócić, zobaczyć co dokładnie o co chodzi. Eee, no i pomyślałem, no spoko, nie lubi, no to nie lubi, nie? Jego sprawa. I później e, kilka ludzi też mówiło, że, że to jest słaby kombajn i w ogóle, nie? Że lepiej brać case'a. Ja tak sobie policzyłem i mi wyszło, że te kombajny są prawie takie same, w ogóle fajnie teraz jest tekstura tej kukurydzy, że te kombajny są praktycznie takie same, a jedyne co je różni, to to, że Case ma większy zbiornik. To tyle. I była już taki spór się zaczął, ja oczywiście nie brałem udziału, no bo ja nie wiedziałem co wybrać, nie? Że Case tu przeważa nad New Hollandem yy, i później jakiś gościu yy, przyszedł, nie? Yy, od razu pozdrawiam, że yy, no i tak napisał, że, że te, yy, ktoś tam mi zaproponował, żebym lepiej już Case'a kupił, bo Case lepszy. I napisał, że go ch- chyba kamieniem w głowie trafiło, nie? Yy, no i ogólnie był taki spór, później on się tam skończył, no ale ostatecznie nie zrobiłem głosowanie po prostu, yy, że napisałem, że C, C to będzie Case, a E to New Holland, no i który będzie miał więcej głosów, ten wygrywa, nie reakcji, że C i N. No i ostatecznie wygrał New Holland. No więc całkiem, całkiem ciekawa dla, jak według mnie historia. Fajnie sypie kukurydza. Już półtora tony mam z jednego przejazdu, trzeba pamiętać. To w ogóle fajnie. Postanowiłem, że dzisiaj nie będę kupować też yy, mulchera, no bo jednak jak lecę na pożyczce, jeszcze muszę kupić nowy header, to, to tym bardziej. No, niedługo też trzeba będzie kupować, yy, jak to się nazywa? Eee, będzie też niedługo kupno właśnie. Yy, nie, nie, no mulcher trzeba będzie kupić, no dużo tych maszyn trzeba będzie kupić. Będą sianokosy, ale w następnym odcinku no to nie będzie ani mulcher, ani sianokosy, tylko glebogryzarki. Bo no, według mnie będzie całkiem spoko z tą glebogryzarką, według mnie jest to pomysł. Nie będę musiał się też długo przygotowywać, może nawet nagram jakiegoś innego dnia, zobaczę. Póki co jest fajnie. W ogóle się cieszę, że mój poprzedni film tylu sub, Tyle zgarnął wyświetleń i to w jeden dzień oraz tylu subskrybentów. Bo przed nagraniem miałem pięćdziesięciu subskrybentów, a patrzę po nagraniu już mam pięćdziesiąt osiem. To aktualne w obszarze wtedy, kiedy ja to nagrywam. Może teraz już jest sześćdziesiąt, albo może też trosz-, niestety troszeczkę mniej. Dla mnie niestety, nie wiem jak dla was. No ale i, i, ja nie każę na siłę subskrybować mojego kanału. Kto chce, niech subskrybuje po prostu i tyle. Kurczę, fajny kombajn. W ogóle ja pierwszy raz nim pracuję, tam kiedyś robiłem kontrakty, ale wystarczy robiłem tyle, że na wózek kładłem header i zatrudniłem pracownika i pracownik jechał na pole, ja tam rozkładałem wszystko i puszczałem pracownika i ja tylko traktorami z przyczepami jeździłem, więc tak samo z tamtym case'em, więc ja tymi kombajnami w ogóle nie jeździłem, no, no więc wiadomo. Ech, nie wiedziałem, który fajniejszy. No, ostatecznie wziąłem Holanda, no bo tak szczerze to nie wiem czemu. Jakoś mi bardziej pasuje tutaj na te francuskie klimaty. Na tamte amerykańskie to ja y, będę brał właśnie case'a, o ile będę tam nagrywać, nie? Też ciekawe, y, jaką dostaniemy, y, jakie dostaniemy środowisko, y, mapę, jak to chcecie nazywajcie, y, w dodatku, który wyjdzie jesienią tego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego. Też mnie teraz tak zainteresowało, czy ten farming tak samo jak dziewiętnastka będzie trwał trzy lata. No bo dziewiętnastka, na, na dwudziestkę dwójkę czekaliśmy trzy lata. No i dziewiętnastka trwała właśnie trzy lata. No zobaczymy, czy to będzie tak samo. Mam nadzieję, że tak, bo więcej odcinków nagram. Też fajnie by było, żebym w końcu zaczął zarabiać, bym miał, bym może w końcu zbierał na lepszy sprzęt, na dodatki bym miał pieniądze, to wiecie. Trochę osobom z rodziny, trochę to pieniędzy, niestety. Pozdrawiam od razu rodzinę, cześć, siema. Eee, no więc no. Mam nadzieję, że jak na się, i że bardzo szybko zbieram te tysiąc subskrybentów. Już jest prawie sześćdziesiąt. Poza tym już y, trzeba będzie zrobić jakiś niedługo jubileusz. No bo mojemu y, Deutz-Fahrowi niedługo wybija już pięćdziesiąt motogodzin, a to pięćdziesiątka to spory wynik, jak na taki traktor. Pomimo że używany go kupiłem. Jeśli trzydzieści siedem kupiłem motogodzin miał, może nawet i trochę mniej, nie wiem dokładnie. Jeśli trzydzieści siedem motogodzin, to u mnie trzynaście przepracowało, dokładnie to nie wiem ile. Bym musiał policzyć i sprawdzić w ostatnim odcinku, bo zapomniałem, nie? Od razu przepraszam za to. Będę musiał też coś zrobić z gnojówką, no bo ja mam strasznie niewydajną beczkę, mogłem jednak bra-, brać tą Fliegla. Ta tylko sześć kilometrów, sześć metrów ma szerokości i kiedy chce się w miarę normalnie rozwalić tą gnojowicę, no to się jedzie osiem kilometrów na godzinę, więc nie wiem, czy po prostu bardziej się opłaca um, jeździć z tą beczką dwa razy czy raz, za dobrze. Fliegla to szerzej też rozlewał, a tutaj to tak rozlewa trochę wolno i no, mało wydajny jest ten sprzęt po prostu. Tyle. Tutaj nie ma co gadać. Na czterdziestej dwójce teraz będzie rzepak, bo no bo mam tam jednak yy, yy, pszczoły. Coś tam musi rosnąć, żeby miały co zapylać. Może też będą tam kiedyś ziemniaki, zobaczę. Trzeba będzie też zro y, zrobić odcinek z produkcjami, że wywożenie chleba, przywożenie cukru kupionego. Jeszcze nadal nie kupi, nie pobrałem tego moda na kupowanie sobie y, wytworów. Właśnie, właśnie cukru. No bo jednak wiecie, tak kupować maszynę tylko dlatego, że chce się zrobić ciasto, to trochę takie jest to, no bez sensu. Według mnie jeszcze muszę trochę poczekać, aż będę już e, no, kupował cukrownię, burak, burakami się zaczął interesować już tak na poważnie. Bo wiecie, jak za szybko też się rozwija, to też nie za bardzo, no bo jak za dużo trzeba będzie mieć ten do obsiania zbóż, a no ogólnie roślin, a się nie będzie miało gdzie, to będzie mały problem. No ja się nie spodziewam, że tutaj już będzie pełno. Jak widzicie, McCormick od ostatniego odcinka no trochę wbił tych motogodzin. Z czego jestem nawet dumny, no bo nie spodziewałem się, że ten traktor, jak on się pojawił, to mi on za bardzo do gustu nie przypadł. Tak szczerze. Ale teraz to mi się bardzo ten traktor podoba. O właśnie, bo ja wam nie pokazywałem, co ja zrobiłem koło krów. Postawiłem szopę na paszowóz i podścielarkę. Co prawda paszowóz trochę za wysoki jest z tyłu, ale się mieści tam w miarę. Po prostu trzeba będzie najwyżej tam przyciąć trochę kantóweczką. Ja pierwszy jadę. No. Kantóweczką trochę trzeba będzie przyciąć po prostu mm, tą. Paszowóz tam najwyżej się coś zrobi, żeby to coś było fajnie wyglądało mniej więcej. Dobrze, tak to się będzie wysypywać, to ja pobiegnę, no, no, żeby nie kup kukurydzy, bo szkoda zboża. I wam już pokażę, wymaga zaorania. Nareszcie ja tego pługa to ja używam ostatnio na odcinku. A ten odcinek z orki to był chyba trzeci odcinek, więc no. Trochę nie za bardzo, tak wiecie. Tu postawiłem też płotek, według mnie to spoko wygląda. Tutaj tak, no płotek ogólnie. No i tu stoi paszowóz i podścielarka.
Płotkiem, żeby nikt nie przyszedł i nie ukradł, nie? No bo jednak szkoda, żeby ktoś ukradł. Bo to całkiem dobry sprzęt. W miarę. Trochę paszowóz za mały, jak teraz tak patrzyłem. No bo temer trzeba robić i to chyba z trzy razy czy dwa. To trochę nie opłaca się, no ale... No skąd mogłem wiedzieć? Nigdy nie hodowałem krów w dwudziestce dwójce. Ale przynajmniej przetestowałem ten paszowóz. Mogę opinię dać. Jak świnie będę kupować, to może będą tutaj też obrządki też ze świniami w ogóle. Kupi się może też wtedy przyczepkę do przewozu zwierząt. Yy, tą Fliegla, co przyszła w pierwszej aktualizacji. Więc no, ogólnie będzie co robić. Tutaj mam na tej serii tyle pomysłów, że no, głowa mała. Właśnie nie mogę się doczekać tej y, odcinku z glebogryzarką, bo ja nigdy glebogryzarek nie testowałem. Mnie bardzo korci, żeby w końcu właśnie tę glebogryzarkę wypożyczyć, kupować nie będę. No bo osiem kilometrów na godzinę się jedzie z taką maszyną, glebogryzarką. No i według mnie to już lepiej mieć pługa, nawet i trochę mniejszego, bo ja wezmę czterometrową. Ale z pługiem jedzie się jakby nie było dwanaście kilometrów na godzinę, to te cztery kilometry robią różnicę. Hmm, ciekawe co ja będę, będzie, jak ja tutaj na cały odcinek to wytnę. To trochę słabo. Bo właśnie ja nie chcę, żeby mi wycięło, żebym wyciął wszystkiego za jeden odcinek, no bo... Bo nie wiem jak wam to sensownie wytłumaczyć. No, nie będę miał gdzie miniatury zrobić po prostu. Wiecie co, ja tu chyba zrobię miniaturę po prostu. I tyle. Teraz na odcinku. Przynajmniej zobaczycie, jak to fa- fajnie jest zrobić miniatury. Tak o, bierzemy kombajn, nie? Ja tutaj biorę sobie, ustawiam na dwudziestkę fowa. Widzicie, od razu to fajnie wygląda. Teraz włączam tutaj na F dwanaście, wyłączam H D A. I patrzcie, i mamy zrobioną miniaturkę praktycznie. Jeszcze wystarczy dać w lewym dolnym rogu y, ikonkę farminga. I praktycznie mamy zrobione, nie? Teraz włączyłem tempomat. Zrzut ekranu zrobiłem. I jest zrobione, nie? To nie jest y, żadna tutaj y, trudność. Po prostu trze-, trzeba, musi się, y, trzeba się chcieć po prostu. Taki zrobiłem krótki poradnik, jak się robi fajne miniaturki. Tylko trzeba mieć konsolę dobrą. I to tyle. I później już fajne miniaturki wychodzą. Jak chcecie wiedzieć, wiedzieć jaka komenda, to sobie tam zapauzujcie, jak ja to wpisywałem po prostu.
Znaczy nie wpisywałem, kopiowałem wcześniej, bo jak robię miniaturki, to tam po prostu zapisuję moje wybory, nie? Na przykład chcę fowa na dwadzieścia i no i zapamiętuję, że na dwadzieścia. Po prostu jak robię odcinek, to yy, kończę odcinek, robię miniaturkę ile, bo ja się boję, że mi zabraknie kukurydzy po prostu. Nie mam jej jakoś sporo. Yy, po prostu fowa ustawiam na dwadzieścia. Yy, później jak chcę, żeby było normalnie, teraz, czyli tak jak te, teraz nagrywam to na minus jeden, to yy, przywraca domyślne ustawienia. No i jest, yy, no tak jak było. I to jest całkiem spoko. Nie mogę się doczekać też, kiedy w końcu wykorzystam traktorki z, do, z D L C Anderson. <sighs> No bo ja tak czekam, czekam na te winnice, aż w końcu postawię i sady oliwkowe. No ale trzeba jeszcze poczekać. Na czterdziestej jedynce i czterdziestej dwójce wyobraźcie sobie te pola usunąć i tam dać winnicę. To będzie piękne. To byłoby piękne po prostu. Ale nie wiem, czy ja bym tam chciał robić winnicę. Jeśli już to na dwudziestej piątce. Chyba to, bo to tam... Chyba to właśnie te pole, o którym myślę. Bo tam nie ma żadnych dojazdów i leży za torami. Najwyżej tam by się dało jakiś traktorek mały, nie wiem, czy coś. Nie wiem. Najciężej to by było z przejazdem przez tory właśnie. I to tyle. Się zawracamy. Niech przyjedzie auto. No i pięknie leci. Tak w ogóle to chyba teraz w używanych maszynach po, y, podobno powinien być... Nie, nie ma. A ja myślałem, że jak się sprzedaje, to w używanych maszynach się pojawia maszyna sprzedana. Bo ja wiem, jak to działa. Nie wiem, dla, dla ekipy od zera, jak oni sprzedali tą swoją ładowareczkę, szaferkę, sprzedali ją i była normalnie w ofercie maszyn używanych. Można byłoby odkupić, nie? Ale jak to działa, to ja nie wiem. Kurczę, teraz tak myślę, czy sprzedawać tą kukurydzę, czy zostawić dla świń później na przyszłość. Poza tym mam sorga pięćdziesiąt ton, będę musiał zawieźć, może nawet teraz po odcinku, chociaż może lepiej nie, bo u mnie już w miarę późno. Będę musiał do spania się przygotować. Poza tym jak zmienili teraz ten czas, no, Ja jednak lubię długo spać, no więc no mi... Dzisiaj jest taki dzień wyjątkowy dla pewnie wielu Polaków, no bo mecz Polska-Szkocja, czy to Szwecja, nie wiem, ja się nie interesuję tak za bardzo sportem. Grać to lu- nawet lubię, ale tak ogólnie no to Polska zawsze przegra taki mecz. Czy no może wygra, ale to i tak odpadnie w eliminacjach do ćwierćfinału. Dwa, wyjątkiem był dwa tysiące szesnasty rok, to chyba jedyny rok, w którym tak dobrze poszło. Gdyby nie to, że była Portugalia, to byśmy może i byli gdzieś w miarę wysoko, tak? Mieliśmy wtedy szczęście i tyle. Jakby co, to nadal jestem w badaniach nad tym, czy mogę dla subskrybentów tylko i wyłącznie filmy wstawiać. Zobaczę jeszcze dokładniej, tam wszystko przejrzę. No bo ja ostatnio za dużo nie mam czasu, niestety. Takie sprawy, no typowo prywatne. Nic się nie obraźcie. No po prostu nie mam czasu. Staram się przynajmniej wam odcinki regularnie nagrywać. I kolejny za chwilę będzie zbiornik. To niesamowite. Dwa zbiorniki na, na jeden odcinek. Tego to chyba nigdy nie było. No chyba, że jak były żniwa w Sorga, ale już nie pamiętam. Czy to może był słonecznik? Nie wiem. No i sypiemy za chwilę. Wszystkie traktory schowałem do garażu, który postawiłem wtedy, jak stawiałem też oborę. O, po połowę sypię. Nieźle. Teraz druga połowa. Super. Cztery zbiorniki kombajna mieści, mieszczą dwie takie przyczepy. Tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku już z glebogryzarki. Nie no. No, z testowania glebogryzarki tym oto traktorem McCormickiem. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie. Dzięki temu będzie coś zawsze bliżej tysiąca subskrypcji. Na razie ja ciąg ciągnę, żeby było przynajmniej sto, ale jak już będzie tysiąc, to już w ogóle będzie bar- będę bardzo zadowolony, bo chyba właśnie o tylu, tyle muszę mieć minimalnie subskrybentów, żeby móc zarabiać. No i tak, widzimy się w kolejnym odcinku w niedzielę. Tymczasem ja się z wami żegnam i mówię cześć i pa!